Nazywam się Łukasz Grala, jestem architektem rozwiązań platformy danych, Business Intelligence, zaawansowanej analityki. Mam przyjemność wystąpić na pierwszej edycji konferencji organizowanej przez grupę użytkowników azurowych Azure Day. Myślę, że event dosyć ciekawy, bo popularność rozwiązań w chmurze, również tych rozwiązań do składowania, przetwarzania i analizowania danych cały czas rośnie i jest to na pewno dosyć ciekawy kierunek, warty poznania zarówno dla osób, które są w branży i chcą poznać nowe technologie, jak i osób, którzy myślą o tym, żeby w swoją firmę wprowadzić coś nowego, innowacyjnego, związanego z analityką i przetwarzaniem danych.
Cześć, witam Was. Mam przyjemność uczestniczyć w konferencji społecznościowej Azure Day, na której prelegenci wypowiadają się na temat różnych rzeczy związanych z Azurem i okolicami, nie tylko. Jesteśmy już po dwóch sesjach technicznych. Pierwsza sesja poprowadzona przez Piotra Bonińskiego o Dockerze, jak działa w kontekście Azure'a, ale też Linuxów typu Debian, które możemy fajnie odpalić na Linuxie i bawić się właśnie Dockerem. Co to są w ogóle kontenery, tak? To jest właśnie główny case był, bo jest to rzecz nowa, nowa jeżeli chodzi o środowisko Microsoftowe, nie tyle nowa, jeżeli chodzi o środowisko open source. Piotrek bardzo fajnie wytłumaczył tą kwestię. Druga sesja była poprowadzona przez Emila. Emil nam opowiadał, jak połączyć środowisko lokalne, on-premisowe z chmurą w kontekście zarządzania tożsamością. Myślę, że też bardzo fajnie przedstawiony temat. Co dalej? No zobaczymy. Na razie się delektujemy pizzą. Smacznego.
Michale, ty jesteś takim ciekawym przypadkiem na skalę Polski. Z Microsoftem na co dzień, przyjmijmy, że na razie nie masz za dużo do czynienia, bo na co dzień pracujesz w technologiach open source'owych. Linux to twój podstawowy system operacyjny. Jak to się stało, powiedz, że angażujesz się w grupę Microsoftową, jesteś MVP Microsoft Azure?
Czasy się zmieniają, świat się zmienia, czyli IT też się zmienia. A Microsoft to IT i zmiany są takie, że technologie open source wkraczają nawet w świat usług Microsoftu. Zmierzamy do tego, że niezależnie od tego, czy na Twoim laptopie i tablecie jest Windows, czy na Twoim laptopie jest Linux, jeśli pracujesz z technologiami IT, które są nowoczesne i dzisiaj budują praktycznie cały świat IT, raczej warto byłoby zainteresować się platformą Microsoft Azure, nawet jeśli jesteś Linuxowcem, Windowsiarzem czy innym Androidowcem. Wszystko dla Ciebie jest na Microsoft Azure i w naszej grupie, gdzie szukamy na pewno specjalistów, którzy mogliby wesprzeć nasze szeregi.